Witam serdecznie i zapraszam na przepyszny i aromatyczny syrop z wiśni, który możemy dodać na przykład do wody, herbaty lub jogurtu. Niestety, ale przed przygotowaniem syropu wiśnie musimy wydrylować. 1,5 kg wiśni dryluję, przekładam do garnka i rozdrabniam blenderem. Dodaję kilogram cukru, uprzedzając komentarze, że dodaję strasznie dużo cukru, to zaznaczam, że jest to syrop, a nie sok i jego nie pije się samego, tylko rozcieńcza. Dodaję sok wyciśnięty z jednej cytryny i 1,5 łyżeczki cynamonu. Jeżeli nie lubimy cynamonu, to możemy go pominąć. Garnek stawiam na kuchence i od momentu zagotowania gotuję około 15 minut. Pod koniec gotowania z syropu zbieram szumowinę. Następnie syrop przecedzam przez sitko, żeby syrop szybciej spłynął do garnka, to delikatnie go mieszam na sitku. Wiśni z sitka nie wyrzucam, tylko przekładam do garnka i przygotuję z nich dżem. Syrop przed wlaniem do buteleczek ponownie zagotowuję i gorący wlewam do wcześniej wyparzonych buteleczek lub słoiczków. Brzeg dokładnie wycieram i mocno zakręcam wieczko. Buteleczki z syropem ustawiam do góry dnem, nakrywam ręcznikiem lub kocykiem i pozostawiam do wystudzenia. Syrop jest gotowy, możemy wstawić do spiżarki. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy buteleczki lub słoiczki złapały, to możemy je zapasteryzować. Do wiśni z syropu dodaję wydrylowane wiśnie i smażę dżem około 15 minut. Następnie gorący przekładam do wcześniej wyparzonych słoiczków, brzeg słoiczka dokładnie wycieram i mocno zakręcam wieczko. Słoiczki układam do góry dnem, nakrywam i pozostawiam do wystudzenia. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy złapały, to należy je zapasteryzować. Syrop oraz dżem jest gotowy. Życzę udanych przetworów i smacznego.